Nowenna do Dzieciątka Jezus, dzień szósty, 21 grudnia. O pokorę. Wieczorem zaledwie się położyłam do łóżka, zaraz zasnęłam, ale jak prędko zasnęłam, tak jeszcze prędzej zostałam zbudzona. Przyszło do mnie małe dziecię i zbudziło mnie. Było niewymownie piękne, podobne do Dzieciątka Jezus. I mówiło mi dalej, że prawdziwa wielkość jest w miłowaniu Boga i w pokorze. Pokora nie polega na fałszywym uniżaniu siebie, ale na spojrzeniu na siebie w prawdzie. Polega na poznaniu swojego serca, które z jednej strony zdolne jest do największej podłości, ale z drugiej, z łaską Bożą, też do największego bohaterstwa. Pokora to po prostu prawda. W życiu często przyjmujemy postawę górowania nad innymi lub odwrotnie, poniżania się przed nimi. A tymczasem Pan zaprasza nas do tego, byśmy Go kochali i patrzyli na siebie Jego oczami, czyli w prawdzie. Dziecię Jezus, naucz nas spojrzenia na siebie w prawdzie. Naucz nas kochać Boga i patrzeć na siebie Jego oczami, a potem tymi samymi spojrzeniem prawdy i miłości obdarzać innych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.